Dzień dobry, dzień dobry. Po bardzo długiej przerwie zapraszam na kolejny odcinek. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na noworoczne narzekanie. O tak, a dlaczego nie? Podobno narzekanie jest dobre dla człowieka, dla jego zdrowia psychicznego i ogólnie dla dobrego samopoczucia. Zapraszam. I tak, trochę chaos, ponieważ ja właśnie skończyłam pracę i na szybko ustawiałam tu scenę. Mam nadzieję, że to jakoś wygląda. Mam jedno światło tutaj, drugie światło tam, żeby chociaż trochę było światło na mnie. Także za mną jest dość ciemno, ponieważ już jest ciemno. I właśnie, ponieważ już jest ciemno, to trochę porozmawiamy o tym, jakie to jest ogromnie męczące. I nie tylko to. I wszystko inne w życiu, bo ogólnie przecież ponarzekać trzeba, żeby człowiek sobie uświadomił, że życie ogólnie to jest ciężkie. Czasami zdarza się, że jest lekkie, ale tylko czasami, a ogólnie to jest ciężkie, więc trzeba ponarzekać. A tak na poważnie, stoję i tak rzeczywiście jest tu chaos. Możliwe, że będę za jasna, ponieważ starałam się na szybko ustawić scenę. Moim marzeniem, moim ogromnym marzeniem jest to, żeby mieć studio. I już nawet nie chodzi, wiecie, o takie studio, full wypas studio, tylko żeby mieć tak, że będzie miejsce z wysokimi sufitami do podwieszenia świateł, do podwieszenia tła i z miejscem na te wszystkie różne standy, tripody, wszystko inne. Ponieważ to, co tutaj naokoło jest, to jest prowizorka. To jest prowizorka level hard. Tutaj są kwiatki, doniczki, tutaj jest biurko, wszystko tutaj jest, a ja stoję i się nie ruszam, ponieważ jak się ruszę trochę w tą stronę, to na bank coś przewrócę. Więc tak, trochę więcej miejsca by się przydało i takiego miejsca, żebym nie musiała wszystkiego przekładać, jak chcę nagrywać. Czyli takie dedicated, taka już dedykowana po prostu przestrzeń do nagrywania. O, to by było idealne. Kiedyś. Kiedyś. Hint, hint, Filip. <laughs> A tak na poważnie, to właśnie na szybko się uszykowałam. W ogóle wy nie wiecie, nawet Filip nie wie, ale ja już wiem, bo ja się skapnęłam. Bo szybko chwyciłam za tripod. Mówię, dobra, tu jest, szybko układam. Tak mówię, coś nie tak jest z tym tripodem. On jakby ciężej się rozkłada, w ogóle jakoś mi się to nie układa w ręce tak, jak się powinno. I dopiero jak ja już go postawiłam tutaj, tak patrzę, mówię, czarny. Mój przecież był pomarańczowy. I mówię, o, zakosiłam Filipowi tripod. Także mam nadzieję, że go ładnie złoży i się nawet nie zorientuje.
Ale tak, więc jest tripod, są światełka, mam nadzieję, że nie za jasno. Jak za jasno, to wybaczcie. Blask umysłu. <laughs> Blask umysłu prześwietla. I tak, właśnie, narzekanie. Narzekanie, ponarzekam. Ponarzekam, bo śmiałam się na początku, ale podobno narzekanie naprawdę jest zdrowe. Typu niechorobliwe narzekanie, ale takie narzekanie, że jeżeli coś nas dręczy, to żeby tego nie trzymać w sobie, tylko żeby to z siebie wyrzucić, żeby to nie zatruwało naszej krwi, tylko niech pójdzie i zniknie. No i poza tym narzekanie, taka nasza polska, narodowa niezdolność, ale umiejętność, narodowa umiejętność, prawie że wyssana z mlekiem matki. Narzekanie. I tak, co by wam tu powiedzieć? Typu, jak to zacząć, żeby to miało sens? Jest zima, przysłowiowo zima, bo nie ma śniegu, nie ma mrozu, jest ciepło, jest tak ciepło na zewnątrz, że aż się dziwię, że kwiaty, drzewa, krzewy nie zaczęły jeszcze kwitnąć. Jest naprawdę mega ciepło. Co nie zmienia faktu, że jeszcze pewnie pod koniec lutego, albo marca, albo nawet w maju znowu zobaczymy śnieg. Tak to jest. Czy to jest ocieplenie klimatu, czy to jest cokolwiek innego? Dłuższy temat, nie na ten odcinek. W dzisiejszym odcinku narzekamy. Więc tak, na co ja narzekam? W nowym roku narzekam na brak czasu, brak snu, brak słońca i wszystko inne. Jak myślę, większość ludzi w naszej północnej strefie na kuli ziemskiej, półkuli. I ja, jak widzicie, już dość sporo czasu nie nagrywałam filmików. Próbowałam sobie przypomnieć, jak dużo, ale nie wiem. A i z góry przepraszam, jak popełnię błędy, seplenię się, powtarzam. To wszystko dlatego, że nie mam żadnego scenariusza. Typu w głowie mam plan. Wiem, o czym chcę powiedzieć. Nawet zrobiłam sobie taką małą notatkę, jak pisałam. Bo pisałam. Jak mi przyszedł pomysł do głowy, to zapisałam, żeby go nie zapomnieć. A jak już go zapisałam, to stwierdziłam, że muszę nagrać i muszę nagrać szybko, zanim przyjedzie Filip, bo jak nie nagram od razu, to zaraz się rozmyślę i znajdę powód, dlaczego to nie ma sensu nagrywać. A jak przyjdzie Filip, to już na bank nie nagram, bo jak Filip jest w domu, to jakaś magia się dzieje, że ja po prostu znajduję więcej powodów na to, żeby łazić za nim i marudzić <laughs> w takim pozytywnym słowa znaczeniu, czyli co chwilę mu przeszkadzać w czymś, niż żeby usiąść i się skupić, bo zawsze coś potrzebuję akurat do niego porozmawiać. Także póki nie ma Filipa, nagrywamy. I właśnie w tym odcinku chciałam ponarzekać na to, że w nowym roku, w zimie, Niewiele mi się chce. Ponieważ jest ciemno za oknem, ja myślę, że... Myślę, sama się zdiagnozowałam. Bo dlaczego nie? Bo mogę. Myślę, że mam w jakimś tam stopniu tą taką depresję sezonową. Jak to się nazywa? To jest po angielsku to jest SAD. Ja na pewno jestem SAD. I to jest Seasonal Affective Disorder. I to jest po prostu taki stan, w którym człowiek czuje się niżej, <laughs> mentalnie, fizycznie, humorzaście i tak dalej. Po prostu ma obniżony poziom tego swojego normalnego ja. Co za medyczne, fachowe terminy. Chodzi o to, że człowiek ogólnie czuje się gorzej, jest bardziej przygnębiony, bardziej mu się nie chce, na mniej rzeczy ma siły i ogólnie jest taki do niczego. I właśnie ja taka ogólnie ble do niczego jestem. Chociaż i tak lepiej jak parę miesięcy temu, bo ja już Wam wcześniej wspominałam, że ja dość często mam niedobory żelaza i z tego względu mam niską zawartość czerwonych krwinek w krwi, czyli mniej tlenu i tym podobne. Ale chodzi o to, że łapię anemię. I jak mam anemię i mam też duży niedobór witaminy D, to wtedy naprawdę czuję się fatalnie. Wtedy śpię, nie mam na nic siły, nie mam na nic ochoty, wyjdę na chwilę, cokolwiek nie zrobię, to po prostu jestem taka... To nawet nie idzie porównać do niczego innego, bo to jest takie zmęczenie, że po prostu wszystko cię męczy. Po prostu bycie cię męczy i nie masz na nic siły. Chciałbyś, ale nie masz siły i nawet nie masz siły chcieć. I to, co jest lepsze teraz, to już pewnie jesteście w stanie zauważyć, że pomimo, że jest ciemno, pomimo, że czasami wciąż mi się nie chce, to jednak ja tą energię mam. Czyli nawet jeżeli nie chce mi się mentalnie, to fizycznie wciąż jestem w stanie wstać i to zrobić, jeżeli się zmuszę do tego. I to naprawdę, naprawdę ja myślę, że wynika z mojego przyjmowania suplementów. Czyli ja przez duży, tam chyba 2 czy 3 tygodnie w grudniu przyjmowałam żelazo, dość solidną dawkę. Przyjmowałam też kompleks witamin, magnez, tran, omega 3, 6, 9 i tak dalej. I coś jeszcze. Miałam, a no i witaminę D oczywiście. Więc ja przyjmowałam codziennie te rzeczy i największą różnicę oczywiście zauważyłam wtedy, jak przyjmowałam żelazo, tylko że to też ma swoje skutki uboczne, o których możemy kiedy indziej, ale zauważyłam to i to nawet do tej pory teraz, kiedy już tak ostatnio troszkę kulałam z tym braniem witamin, niedobrze, ale nawet właśnie ostatnio wciąż czuję to, że ten mój organizm ma siłę. Ma siłę wyjść, ma siłę podbiec, ma siłę wejść po schodach i to nie jest tak, że wejdę po schodach i zadyszka. Albo że wstanę, coś zrobię i już nagle muszę się położyć. Tak, jak było to wcześniej. Więc Na pewno witaminy i suplementy. Witamina B, witamina D i magnez zdecydowanie. Także tak, więc mam więcej siły, ale wciąż zauważam, że jeżeli siedzę, bo ja już może Wam wspominałam, że ja dużo pracuję w domu i mega szybko się robi ciemno, mega późno się robi ciemno i mega szybko znowu się robi ciemno, więc większość tego czasu, jak ja jestem w pracy, to jest, o ile jest dobra pogoda, nie zapominajmy, gdzie mieszkamy, to znaczy gdzie ja mieszkam, więc o ile jest dobra pogoda, jest słońce, to to słońce po prostu przemija, zanim ja skończę pracę. I też do środka, do pomieszczeń wpada dużo mniej światła i ja nieraz łapię się na tym, że siedzę przed tym komputerem i już mam tak dość, już mi się nie chce, już myślę, bo mówię, Filip, Boże, nic mi się nie chce. I to, co Filip zrobił, i chwała mu za to, to wmusił na mnie, przytargał normalnie swojego wielkiego softboxa, przystawił mi tak przy twarzy i mówi, masz siedź przy tym, zobaczysz, poczujesz się lepiej. I rzeczywiście, ja na początku popatrzyłam na niego jak na jakiegoś wariata, mówię, ej, co ty myślisz, że ja będę gapić się w lampę? Mówię, co chcesz, żebym oślepła? Ale posiedziałam i sam fakt tego, że zrobiło się jaśniej naokoło mnie, że do oczu wchodziło jakby więcej światła i też oczy się mniej męczyły przez to, że jest jaśniej, to zupełnie inaczej zaczęłam czuć się sama w sobie jako jakby mniej zmęczona, mniej przybita, może nie do końca radosna, no bo wciąż w pracy, ale jednak odczułam naprawdę dużą różnicę. Także teraz <laughs> już nie ma tu tego wielkiego softboxa, już go schowałam, bo mój Filip, trzeba oszczędzać prąd drogi. Ale co używam teraz, a czego w tej chwili Wam nie jestem w stanie pokazać, bo używam, to są te takie moje małe lampki LEDowe. I możecie się śmiać ze mnie, ale ja jak mam tu monitor, to zaraz tu obok, tak jak na przykład ta właśnie tutaj, mam przez większą część dnia ustawioną lampkę. Ona jest tam ustawiona na jakieś chyba 60, może 40%, coś takiego, czyli nie na full max, ale jest ustawiona z dyfuzorem i ona po prostu świeci mi z boku, tak jakby imituje okno. I to daje taką różnicę w tym, jak mi mija dzień, że ja już sobie nie wyobrażam życia bez tej lampki. Mam jedną za monitorem, która po prostu oświetla jakby ścianę i drugą, która wali mi po prostu po oczach, żebym wiedziała, że jednak jest dzień. Więc tak, to nie ponarzekałam, co? Ale nieważne. Właśnie. Chodziło mi o to, że w tym Seasonal Affective Disorder to jest coś takiego, co dotyczy bardzo dużo ludzi. I właśnie w tych miesiącach jesienno, zimowo, do późnej wiosny, kiedy tam wciąż tego słońca jest mało, albo w tych krajach, gdzie tego słońca jest mało. Ja na przykład nie wyobrażam sobie życia gdzieś tam w Norwegii, czy tam Na tej wyspie, której nazwy nie chcę przekręcić, ale wiem o tej wyspie, gdzie po prostu panuje noc polarna. Ja bym się w życiu nie wybudziła po tej nocy polarnej. Ja po tych paru miesiącach po prostu stwierdziłabym, że życie nie ma sensu. Także ja muszę mieć światło i dlatego też ja się czasem zastanawiam, czy czasem może nie ma lepszego miejsca na ziemi dla mnie jak Szkocja. Cieplejszego, cieplejszego, zdecydowanie. Więcej słońca. Ale wracając do narzekania. Więc tak, nic się nie chce, bo zimno. Nic się nie chce, bo ciemno. Nic się nie chce, bo ponuro. I ja tak właśnie mam, że nic mi się nie chce. A nawet jak mi się zachce, i to jest kolejny punkt do narzekania, nawet jak mi się zachce, to i tak mi nie wychodzi. Typu wstanę i powiem, że o tak, dzisiaj właśnie będzie ten dzień, kiedy nagram filmik, mam tyle pomysłów, mam tyle zapisanych przecież tematów, o czym Wam chcę powiedzieć. No ale oczywiście zaczynam się pakować, zaczynam coś i patrzę na siebie w lustrze i mówię, no ale z czym do ludzi? Jakby to, czy Wy to widzicie? Ja teraz, to ja nawet mi się włosów nie chcę myć, ponieważ jak je umyję, to one wyglądają tak. To są włosy, które ja umyłam wczoraj. I one wyglądają, jakby one były od tygodnia niemyte. Ja mówię, to po co mam się męczyć, tak? Po co mam tracić czas na rozczesywanie, mycie, nakładanie odżywek, maseczki, później kolejne nakładanie maseczki, które już zostanie, jeszcze nie daj Boże czesanie, bo tutaj to poszłam na łatwiznę, jak widać, koczysko, jeszcze mokre w ogóle. Tak, dylemat gęstych włosów, nie schną za szybko, coś zimą nie jest za dobre. Ale właśnie, po co się męczyć, skoro i tak nie wychodzi, tak? Więc włosy, skóra, paznokcie, wszystko jest do niczego, absolutnie do niczego. Pomaluję się, za chwilę patrzę do lustra, to jakiś normalnie skóra się łuszczy naokoło nosa, no bo przecież zimno, bo kapie z nosa, bo trzeba chusteczką, już przesuszone, mówię, <laughs> jakby po co? Ale przychodzę Wam powiedzieć, że trzeba z tym walczyć. To znaczy, ja pewnie bardziej mówię to do siebie, że trzeba z tym walczyć, ponieważ pomimo, że nie wychodzi, to jak się nie spróbuje, to i na bank nie wyjdzie, a tak to jest szansa. Więc dlatego na przykład ja staram się nagrywać, pomimo, że wiem, jak puszysto, szupiaste są moje włosy, pomimo, że pewnie znowu będzie widać mi cienie pod oczami i jakieś nie wiadomo różne plamy i wszystko, no to trudno. Jakby musicie to przeboleć, a ja razem z wami. Jak nie nagram dzisiaj, to znowu nic nie nagram, a nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby coś nagrać, chodzi o to, żeby było przyjemnie. Ja mam ogromną frajdę nagrywając te filmy. Później mam jeszcze ogromną, bardziej większą frajdę rozmawiając z wami w komentarzach. Albo na przykład jak później rozmawiam z niektórymi gdzieś przez jak to się nazywa, te wiadomości, tak, że ktoś mi napisze może na Instagramie albo na WhatsAppie, że słuchaj, widziałam, a o czym ty tam mówisz? <laughs> Narzekam. Więc tak, więc właśnie, wróćmy do głównego tematu, czyli narzekanie, czyli już ponarzekałam na skórę, na włosy, ponarzekałam na to, że mi nie wychodzi. A i żeby nie było, to nie jest tylko, że tylko mi nie wychodzi jako ja, bo oczywiście to jest też ten czas, kiedy na przykład ja posprzątam, umyję podłogi, wyszoruję fugi i się cieszę, że jest tak czysto, a później mówię: Filip, idziemy na spacer i wracamy i są wszędzie ślady po butach, no bo przecież mokro. Albo kwiatka, o właśnie, o właśnie, kolejna rzecz nie wychodzi. Boże, ile wam tu muszę pokazać, ile tego zdechło. Tragedia. I też robię przecież to samo, tak? To znaczy prawie to samo, trochę inaczej. Ale jest zima, więc w zimie ponosimy straty. I ja poniosłam ogromne straty, ale o tym w kolejnym odcinku, bo ja już mam kolejny odcinek w głowie. Ale tak, właśnie, chodzi o to, że w zimie bywa ciężko. Ta zima jest mega dziwna, ponieważ nie ma śniegu, nie ma zimy. No i ogólnie co? Ponarzekajcie sobie. Ponarzekajcie sobie trochę razem ze mną, bo jak wyrzucicie to z siebie, to jest jednak raźniej. Popatrzcie, czy nie musicie z czegoś posuplementować sobie, czyli jakiś tam, wiecie, jakiś witaminek nie pobrać, bo może a nuż to Wam pomoże. No i co? No i powypowiadajcie się tak jak ja na parę różnych tematów, bo dlaczego nie? Przecież to też kolejna nasza taka narodowa umiejętność. Wypowiem się, nie dlatego, że się znam, to znaczy inaczej, ja się znam, oczywiście wiem i się znam, bo my tak wszyscy mamy. Taka polska przypadłość. My się zawsze znamy, mamy opinię do wyrażenia i ją wyrażamy, bo się nie boimy. I niektórzy niestety tego może nie lubią. Niektórzy uważają, że to jest zbyt, jak to mówią, rude i zbyt direct. No ale co zrobisz, tak? No, tak nas wychowali, że musimy się znać, tak nas wychowali, że musimy się dowiedzieć i tak nas wychowali, że potrafimy. Umiemy i potrafimy i damy radę. Także dobrze, tyle. Co miałam powiedzieć? To Wam powiedziałam, to ponarzekałam. Postaram się nagrać jeszcze jeden odcinek, nie wiem, o co z tym chodzi, ale postaram nagrać jeszcze jeden roślinek o roślinkach, jeden odcinek o roślinkach, tak jak mówię, właśnie. Och, muszę nagrać Wam jeszcze jeden odcinek, ale to inna sprawa. Dobra, kończę, bo na dzisiaj to już jest zupełnie za dużo, więc ponarzekajcie sobie w nowym roku, nie za dużo, ale tak dla zdrowia, żeby Wam było lżej na duszy. Przyjdźcie na kolejny odcinek. Będzie odcinek o roślinkach. To, co mam Wam do pokazania, Zobaczycie, zaskoczę Was. Zapraszam serdecznie na kolejne odcinki. Na dzisiaj to już tyle. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!